SolidWorks Flow Simulation zawiera wiele usprawnień pomocnych w postprocesingu wyników i ustawieniu wizualizacji wyników. Do tej pory, jeśli chcieliśmy wykonać animację przepływu, nie mogliśmy zmieniać ustawienia modelu. Teraz animacja wyników wykonywana jest na żywo, pozwalając na przybliżenia i szczegółową obserwację wybranych obszarów. Równocześnie podczas trwania animacji możemy pokazywać inne wykresy i animować je w tym samym czasie. Dzięki temu prezentacja wyników stała się bardzo interaktywna. Pojawiła się możliwość umieszczenia różnych parametrów przepływu na jednym widoku, np. rozkładu ciśnienia na jednej płaszczyźnie, a prędkości przepływu na drugiej, co pozwoli zaprezentować więcej istotnych informacji na jednym wykresie. Wprowadzono również wiele usprawnień w interfejsie użytkownika i menedżerze właściwości, który stał się bardziej przystępny dla mniej doświadczonych użytkowników. Do tej pory przedstawiliśmy wykresy płaskie, natomiast animacja może uwzględniać również trajektorię przepływu, co pozwala uzyskać naprawdę ciekawe wyniki poprzez manipulację modelem i wpasowanie wybranych obszarów w ekran. Narzędzie analizy cząsteczek Particle Study otrzymało nowy interfejs, pozwalający w kilku prostych krokach ustawić parametry takie jak materiał cząsteczek, ich rozmiar, obszar wejścia do układu oraz inne parametry. W kolejnych zakładkach możemy ustawić sposób zachowania się cząsteczek w układzie oraz grawitację lub inne parametry. Ustawienie tego badania stało się teraz znacznie łatwiejsze. Oczywiście tak jak poprzednio możemy animować trajektorię poruszania się cząsteczek oraz dostosowywać widok animacji.